全校について。高度育成高等学校。それは政府が作り上げた未来を支えていく若者たちの育成を目的とした学び屋。
Dobra, tu Kawa i Manga, Piotruś.
I Mateusz.
I witamy Was w bardzo nowym formacie, który już niestety był nie aż tak nowy, ale nazywa się
Ile słodzisz?
Ile Słodzisz, czyli nasza seria z recenzjami. Ostatnio zrobiliśmy coś bardzo świeżego, coś praktycznie z sezonu wstecz, co było dużym boomem, a dzisiaj przechodzimy do anime trochę starszego, ale też nie przez przypadek dzisiaj o nim.
Tak jest. Tym razem powiemy na angielską nazwę, bo japońska jest bardzo długa, a skrócona japońska może być mało znana.
Oj.
Po prostu Classroom of the Elite.
不平等という受け入れがたい事実。虚飾に隠された真実に直面した時、少年少女たちが見出すものは、世界の矛盾か、それとも正当なる実力社会か。
Anime, które to już jest rok 2017, 12 lipca dokładnie.
Mhm. Tak.
Pierwszy odcinek w ogóle został wypuszczony z tej serii. Jest pod studiem Lerche bądź Lerche, w zależności jak to się, kto czyta i jak.
Kto czyta? Mhm.
Jest to całkiem fajne anime, o fabule powiemy zaraz, ale przede wszystkim kto jest twórcą w ogóle tego anime, w sensie pomysłodawcą, mangaką tak naprawdę, nie?
Tak. To właśnie Shogo Kinugasa jest twórcą mangi, ale no, dokopaliśmy się po długim researchu, a więc sprawdzeniu na Wikipedii, że pierwsza była light novelka i dopiero na podstawie light novelki powstało właśnie manga pod tym samym tytułem. I szczerze mówiąc, z mangą się nie zaznajamiałem, bo anime zdecydowanie mi wystarczyło.
Ja też nie.
<laughs> Po prostu.
Tak, no kiedy pierwszy zwiastun tego anime w ogóle w 2015 roku, kiedy się zobaczyło, że wyjdzie w sezonie, to mówię, kurde, no może być ciekawe.
Mhm.
No i okazało się, tak, trafiłem w dziesiątkę, okazało się mega ciekawe, dlatego możemy od razu przejść płynnie do fabuły całego Classroom of the Elite.
Mhm. Trafiłeś. Mhm.
Jak sama nazwa wskazuje, Classroom of the Elite, czyli w sumie opowiadamy o jakiejś klasie, tak, klasie elite tak naprawdę, czyli będzie to cała fabuła będzie się skupiać na szkole, no i na klasie bądź klasach
Mhm. Mhm.
w naszym anime. No ale też, że zazwyczaj są główni bohaterowie, no i mamy też głównego bohatera. Głównym bohaterem jest Ayanokouji
Mhm.
Kiyohara?
Kiyohara chyba tak. Mhm.
Ayanokouji Kiyohara. Bardzo niepozorna postać, to już nawet na zwiastunach widać.
Mhm.
Trochę taki wyglądający na mega przymulonego, nie wiadomo dokładnie, o co z nim chodzi. No, ale
Bardzo przypomina tego bohatera z tej serii romansów, co też miał te tak zwane martwe oczy.
tak.
Tak, to są właśnie te oczy takiego typowego zmęczonego człowieka i właśnie on przede wszystkim tutaj nam jest, że tak powiem, na głównym planie, ale właśnie to, czym ta szkoła sama w sobie jest.
Tak.
Jako że to jest szkoła dla elit, oczywiście musi być podział, jak w każdym <laughs> społeczeństwie, tak i tam.
Tak jest.
Są po prostu podział na klasy i oczywiście odpowiednia literka odpowiada odpowiedniej elicie.
Tak jest. Z jakiegoś powodu te Ci uczniowie dostają się do konkretnej klasy z konkretnym numerem.
Mhm.
Im wyższy numer, powiedzmy, zaczynając w serii od A do D, tym ta klasa jest po prostu lepsza, to dosyć szybko jest wyjaśnione.
Mhm.
No i jakby no, skoro to jest klasa dla elit, jest to szkoła w ogóle sponsorowana przez państwo.
Mhm.
No jest dużo na to na pewno pieniędzy wyłożone, więc no coś z tą szkołą musi być, w sensie to nie jest tak do końca tak jest.
Tak jest. Skąd ta elita się wzięła i dlaczego jest tak nazywaną?
I dlaczego w ogóle, żeby się tam dostać, tak, no trzeba jednak reprezentować jakiś poziom. Z jakiegoś powodu się trzeba tam dostać, dostaje miasto dosłownie miliony, miliardy pieniędzy pewnie przeznacza na tą szkołę. No to no nie jest tylko zwykła szkoła, nie może to być tylko zwykła szkoła, nie jest to anime tylko o zwykłej szkole.
Mhm.
Więc coś musi się dziać wewnątrz, jakieś wymagania na pewno musisz spełniać, jakieś wymagania na pewno szkoła będzie miała.
I właśnie tutaj poznajemy naszą klasę, klasę oczywiście D, bo my zawsze jesteśmy zapampratymi, niestety bitymi na dole. No i właśnie tam trafia nasz ayanokouji, który sam podchodzi do tego na zasadzie, ja chciałbym spędzić spokojnie swój czas. Po prostu przez to, w jaki sposób poznaje inne bohaterki w tym anime, którą jedną z Kiritaka? Kirikata?
Hirikata Suzune.
Tak, Suzune. Suzune będzie łatwiej. Po prostu Suzune, która ma wielkie ambicje i ona aspiruje do tego, żeby do klasy A.
Suzune będzie łatwiej, tak.
Bo tutaj musimy pamiętać o tym, że każda klasa jest oceniana na podstawie swoich jakichś tam performansów poszczególnych osób. Czy to są wyniki w nauce, zachowanie, nieważne. Wszystko to ma wpływ na ich ocenianie i co jest bardzo fajne, podobnie jak w życiu, do końca nie wiedzą, za co są oceniani.
Dokładnie.
Więc czy są obserwowani 24 na dobę? Tego nie wiemy.
Co? Nie wiem.
Bardzo szybko się dowiadujemy, jak działa ta szkoła. To jest bardzo fajny trik, dlatego wam o tym nie powiemy, żebyście sami odkryli ten pierwszy rzut. Ale aby awansować do klasy wyżej, po prostu trzeba zdobyć odpowiednią ilość punktów i prześcignąć klasę, którą chcemy prześcignąć, czyli w naszym przypadku będzie CBA. Ojej, <laughs> CBA.
Słucham?
Tak, będziemy musieli prześcignąć CBA.
Oh, Jesus. Oh my god.
Tak, oh my god. Więc na pewno tutaj nam się zawiązuje główna nić fabularna i wtedy poznajemy też obsadę poboczną. I tutaj już się zaczyna robić naprawdę, naprawdę ciekawie.
Właśnie to jest to, że skoro mówimy o klasie, no to wiadomo, no mamy głównego bohatera, chociaż tak naprawdę można powiedzieć, że trzy postacie są głównie właśnie, czyli Horikita Suzune, też nasz ayanokouji, no i jeszcze jedna dziewczyna Kushida, która też jest dosyć ciekawą postacią.
Mhm. Mhm.
No ale jakby no to jest klasa. No jak jest klasa, to są uczniowie. Nie jest tam tylko trójka osób, jest ich więcej i każdy, i wychowawczyni, która też jest bardzo ciekawą osobą, więc tak naprawdę mamy różne charaktery, różne postacie i każda z tych postaci reprezentuje trochę inną stronę, o każdej się dowiadujemy trochę więcej po pewnym czasie, są inne klasy przede wszystkim, w których też mamy różne postacie.
I wychowawczyni. Mhm. Mhm.
liderów klas, można powiedzieć. Generalnie każdy dąży do jednego. Każdy ma jakby jedno zadanie, do jednego celu dążą wszyscy.
Mhm.
Każdy chce być tym najlepszym, każdy chce być w tej elicie.
Tak jest.
No i jakby klasa, powiedzmy A musi się bronić w cudzysłowie, a klasy pod nią walczą o to stanowisko, więc jakby no to jest cały clue na całej fabuły Classroom of the Elite, czyli dążenie do tego sukcesu, dążenie do tego bycia najlepszym, no i bronienie tego stanowiska, bo tak naprawdę można na nie wejść, a równie dobrze można za chwilę z niego spaść.
Mhm. Mhm. Spaść.
Więc jest mega fajne, bardzo łatwo wchodzi, przede wszystkim jest krótkie, znaczy w sensie sezon ma 12 odcinków, jest taki standard, więc naprawdę jeden wieczór, jedno posiedzenie.
Tak jest. Mhm.
No i też nie bez powodu o tym mówimy, no bo jakby jest to dosyć, mówimy, że to jest anime z 2017 roku, ale aktualnie w tej chwili wychodzi sezon drugi, więc jest to w sumie o tyle fajna sprawa, już jest chyba z 5 albo 6 odcinków, więc po naszej recenzji, jak akurat sobie obejrzycie powolutku, bądź siądziecie sobie do pierwszego sezonu, no to może akurat wyjdzie ten cały, może wytrzymacie, bo my staramy się wytrzymać.
Mhm. Mhm.
Ciężko, żeby nie oglądać.
Znaczy ja nie obejrzę. Ja czekam na 12 odcinków.
Ja wiem, bo ty, Mateusz twardy, nie oglądamy, no bo to ma sens, bo w sensie obejrzysz piąty, potem siedzisz i się męczysz, ale no jest o tyle fajnie, że ta fabuła już jest kontynuowana,
Nie ma opcji. Mm. Nie. Mm. Mhm.
powstał drugi sezon, więc wiemy, co się dzieje dalej, no i on jest, bo jakiś gdzieś tam pierwszy odcinek ja widziałem, płynnie nawiązuje. No ale generalnie bardzo, bardzo fajnie, że ten sezon wychodzi, więc sami będziemy z tą historię dążyć.
Mhm.
Polecamy wam bardzo serdecznie, graficznie też jest całkiem fajne, przyzwoite, w sensie nie jest najpiękniejsze.
Znaczy nie ma tam żadnych szałów, nie ma tam żadnych wybuchów, nie ma za bardzo też momentów akcji w tym anime.
Tak.
Kiedy są, to też są raczej ograne bardzo bezpiecznie, ale przede wszystkim po raz kolejny wrócimy do tego, czym jest ta fabuła. Tutaj toczy nam się jednak wokół postaci i relacji ich. Bo jak wspomnieliśmy o kilku bohaterach głównych, kilku pobocznych, tutaj relacje się tworzą w klasie, jak to w każdej, że tak powiem, więcej niż jedna osoba, już musi dochodzić do jakichś sprzeczek, jakichś nieporozumień. Tutaj oczywiście też mamy z nimi do czynienia i sposób, w jaki reagują nasi bohaterowie, bo jeżeli cokolwiek można powiedzieć o naszych bohaterach, to jest to, że nie są oni nudni. Nie są oni nudni. Każdy, tak jak człowiek, pewną maskę przybierają, kiedy ktoś na nich patrzy, kiedy ktoś ich nie widzi. To są bardzo często różne postacie i sposób, w jaki nasz główny bohater się w tym obraca, bo on przede wszystkim, mimo tego, jak on pięknie opisuje tego, jak on chce spokojnie to życie prowadzić, on też ma swoje za uszami. Każdy ma tam coś.
Najlepsze jest to, że tak naprawdę w pierwszym sezonie dopiero mamy takie zalążki, takie wrzucenie tylko małych, szczątkowych informacji o każdej z bohaterów i okazuje się, że no dobra, mamy jakąś postać, no dobra, no ale coś z nią musi być nie tak.
Mhm. Tak.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Zawsze czujesz, jest zawsze na plecach takie, oj, on coś ukrywa.
Jakiś teaser taki trochę, nie? Coś z tymi postaciami jest w różnym aspekcie.
Mhm.
Jedni mogą mieć jakąś przeszłość, drudzy mogą mieć jakieś swoje zaburzenia albo swoje lęki, więc jakby Chcemy też, bo skoro jest to klasa, Classroom of the Elite, no my tą klasę chcemy obserwować, jesteśmy ciekawi i nie tylko jedną tak naprawdę, dlatego bardzo fajnie, że tak jest chmara, bardzo duża ilość tych postaci, które są mega ciekawe, więc no jest co oglądać, na pewno.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Bo tutaj będziemy cały czas wracać do tego, że tu jest jeden gol dla wszystkich. Wszyscy mają ten sam cel i to nie będzie już tylko pojedynek w naszej klasie, tylko właśnie ta klasa powyżej, to jest najbliższa, klasa C. Ona też czuje cały czas oddech naszej klasy. Oni sami są raczej graperami, oni sami chcą sięgać coraz wyżej. Lider tamtej klasy, bo to też jest ważne, że na początku poznajemy praktycznie główne postacie, ale jestem pewien, że poznamy zaraz ich obsadę też dookoła, bo tutaj naprawdę musimy przypomnieć, nawet nie przypomnieć, tylko powiedzieć, że jeżeli gatunek tego anime to jest tajemnica, może nawet lekki jakiś taki powiew kryminału, na zasadzie często obracamy się wokół jakiegoś konfliktu, który właśnie nie jest siłowy, nie jest jakiś taki zwierzęcy, tylko zazwyczaj jest rozwiązywany w sposób intelektualny. Tutaj właśnie mamy po raz kolejny, podobnie jak w Death Note, raczej pojedynek intelektu, aniżeli czystej siły.
Tak jest.
I właśnie, jako że jesteśmy w cudzysłowie klasą D, czyli już raz przez kogoś tam w anime wspomnieli śmieciami, te śmieci muszą walczyć w górę i to naprawdę się udaje, czy nie? Musicie przekonać się sami.
Musicie zobaczyć.
I moim zdaniem no jest to anime, na które warto czekać. Ja czekam. Bardzo mi ciężko jest czekać, bo zwłaszcza jak wczoraj kończyłem rewatch i tak widzę te 5 odcinków, mówię, no kliknę, ale nie, nie, bo ja się przez następne 7 tygodni umęczę, więc nie warto. Ale czekałem na to anime, czekałem w opór. Bardzo byłem zdziwiony, że to trwało aż tak długo, no bo to praktycznie 5 lat.
No 5 lat. No.
5 lat, więc to jest naprawdę długo jak czekać na kontynuację, ale mam nadzieję, że po prostu będzie warto, bo mam bardzo duże oczekiwania wobec tego anime. W sensie naprawdę weszło z dużego C i po prostu to jest ten gatunek anime, który ja bardzo lubię. Właśnie Death Note, Code Geass, właśnie Hyouka i mamy tutaj Classroom of the Elite.
Mhm.
Podobny klimat, jest tam czasem ciężko, czasem zabawnie, ale cały czas masz w potylicy to, że jest tam jakaś tajemnica. Jest ta tajemnica, no człowiek, ja akurat tak mam, że widzę tajemnicę, ja chcę ją odkryć. Co tam się tak naprawdę dzieje?
No, dla mnie właśnie plusem jest to, że przez to, że te postacie niektóre były mocno stizowane i jeszcze niewiele o nich wiemy, ale wiemy na pewno, że coś jest.
Mhm. Że coś.
Jestem mega ciekaw po prostu, co może być dalej. No i też podoba mi się to, że pewne rzeczy wychodzą dosyć szybko, nie?
Mhm.
I fajnie, że nie jest to ciągle, bo mogłoby coś jakby wychodzi, jest już, jest jakiś fakt podany i my jakby przez ten fakt wiemy, to brnie sobie dalej.
Mhm.
Świat, w którym oni żyją, nie do końca to wiedzą, ale my wiemy, nie wiem, wie główny bohater, wie ktoś tam i sobie, kurde, w sensie jakby jest narzucone, a dzieje się jakby dalej swoje życie i jakby, ale dlaczego ten fakt jest?
Mhm. Tak. Tak, jest.
I to jest te konflikty, to rozwiązywanie konfliktów, ten intelekt i w ogóle walka właśnie umysłów mega jest ciekawa.
Mhm. Mhm.
Dlatego dla mnie właśnie też przez to oczekiwania są dosyć duże na drugi sezon. Jeżeli będzie to zachowane w ten sposób, jaki było wcześniej, może nawet udoskonalone, no bo wiadomo, tak, jeszcze więcej, tak, pokażcie mi jeszcze te postacie.
No właśnie o to chodzi, że chcę więcej tych postaci. Ja chcę lidera C, lidera B, lidera A.
Mega jestem nahypowany na to, tym bardziej, że no kurde, no teraz wychodzi, więc nie mówimy o czymś, co wyjdzie za nie wiadomo ile lat, tylko to aktualnie się dzieje, więc no nie mogę się doczekać, kiedy do tego przysiądziemy i obejrzymy dalej, więc wam też bardzo serdecznie polecamy.
O. Tak, od pierwszego sezonu można zacząć, nic nie będzie was boleć, przysięgam naprawdę, z ręką na sercu, że to jest dobre anime.
Ten człowiek robił to chyba z 5 razy, już się oglądał, minimum 5 razy, więc no mówimy wam, polecamy serdecznie.
Minimum, minimum.
Daje mi się, w sensie, że takie anime ma szansę w ogóle przebić się, mimo tego, że nie dzieje się za dużo akcji i oby takich anime było sporo, bo jakby shouneny to shouneny, komedie to komedie, takich anime, gdzie trochę więcej człowiek ma takiego zadychy w piersi, a takiego, wiesz, łapie się za serducho albo za głowę i mówi, kurde, w sensie wow, nie?
Tak. Co teraz? Co teraz? Dajcie więcej.
Potrzebny jest czasami taki właśnie, taki, który poruszy trochę te twoje zwoje mózgowe, że wiesz, że siedzisz i po prostu wpatrzony już ja pierdolę, nie?
Ja szczerze mówiąc mam taką nadzieję, że za 15-20 lat troszkę będziemy o tym wspominać na zasadzie właśnie Death Note'a, że kurde, fajnie to wymyślili.
Tak.
I tylko, że Death Note ma 20, tam 30 parę odcinków i on to zrobił dobrze. I tutaj te 12 było dobre, ale niewystarczające. Nie doniosło mi jeszcze tego wszystkiego, więc
Tak. Tak, więc dlatego jeżeli mają taki format 12 odcinków sezony, oby te kolejne sezony były no, zachowane w takim, na takim poziomie, nie?
częściej i zagęszczone częściej te sezony, bo nie można tyle czekać.
Tak jest. To teraz moje pytanie, bo wcześniej przy pierwszej recenzji pytałeś się ty mnie, więc ja zapytam się ciebie, bo w sumie no, to jest dosyć krótki format.
Dobra.
Powiedz mi, ile w takim razie słodzisz?
To jest dla mnie... Cały czas się nosiłem, ale nie no.
Trudna sprawa, nie?
Ja po prostu mam wielką nadzieję i duże serducho do tego anime, dam 9. Nie jest to jeszcze dycha, tylko drugi sezon jak przyniesie, to ja dam dychę chętnie, bo ja czekam na anime, które będą dla mnie dychami. Ale aktualnie jest to 9, bo pierwszy sezon naprawdę to, co chciałem, dostałem i jestem głodny. Chcę więcej. Czekam na to, muszę poznać resztę postaci i ich motywacji, bo to jest dla mnie najważniejsze. Więc tak, 9 kostek cukru na 10 ode mnie wpada.
U mnie w sumie miałem wahania między 8 a 9, ale pomyślałem sobie tak, w poprzedniej recenzji Spy X Family dałem na zachętę z 7 na 8. Skoro tutaj mam wahania, ale to anime mi się bardzo podobało i zrobiłem już rewatch, tak jak Spy X Family, nie wiem, czy zrobię rewatch, w sensie, bo nie czuję takiej potrzeby, tak tutaj bawiłem się fajnie i
何？お前はもう死んでいる。
pewnie jeszcze nawet w tak krótkim formacie teraz ja
To brawo.
zrobiłem tego rewatch i się dobrze bawiłem i pewnie zrobię kiedyś jeszcze raz. Dlatego daję 9, bo po prostu jest naprawdę fajne. Nie, może to nie jest dycha, na pewno jeszcze.
No jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale na 9 zasługuję na pewno, bo Ma bardzo mało aspektów, które mogą zanurzyć. No jest jakiś odcinek z basenem, można go przewinąć, ale to bardzo często się zdarza prawie w każdym anime.
No jeden odcinek musi być.
Tak nie było za bardzo momentu, w którym czuł, że coś jest nie tak ściągnie, więc 9 kostek cukru na 10 ode mnie, tak samo.
Nie.
Więc kurde, no macie duże, naprawdę.
Pewniaczek, pewniaczek, naprawdę.
Dostaliście duży kredyt zaufania, więc drugi <laughs> sezon jest i to jest także jakby coś, to będziemy zaraz oglądać, więc jak będzie kijowy, to będzie zaraz recenzja Class of the Elite, że to jest to sprostowanie, przepraszam <laughs> bardzo, ale albo na plus, albo ja przepraszam bardzo, więc zobaczymy.
Podsumowanie zrobimy. Przepraszam bardzo.
No, mamy dwie dziewiątki, więc wydaje mi się, że no, to są nasze subiektywne oceny, ale dadzą wam jakieś na pewno pole. Zaufajcie nam, nie będziecie się źle bawić.
Spróbujcie. My trzymamy kciuki za sezon drugi i bawmy się tym.
Tak jest.
Pa, pa.
にらめど星は落ちない。どうやって捕まえようこの場所から。